Przed nami spotkanie reprezentacji, na które z pewnością wszyscy czekali z niecierpliwością.
Tak, z tymi dwoma zespołami nigdy nie jest nudno. Rywalizacja między nimi zawsze dostarcza kibicom silnych wrażeń i mnóstwo emocji.
W dzisiejszym meczu Meksyk zagra przeciwko Kanadyjczykom. Na naszych ekranach skład reprezentacji Meksyku. Drużyna... Ale strzał! Gol! Co za strzał! Piękne, pewne uderzenie! Bramkarz nie miał tutaj nic do powiedzenia.
Brawa za decyzję, a jeszcze większe należą się za jej bezbłędne wykonanie.
Chicharito, gol! Kapitalny strzał, proszę Państwa.
Ależ on się tam świetnie złożył, bramkarz bezradny.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Steven Vitoria. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Piłka poza boiskiem. Bramkarz za chwilę rozpocznie grę od własnej bramki. Hector Herrera. Carlos Vela. Raul Jimenez. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym.
No, tu był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Javier Hernandez. No i przejęli w ostatniej chwili. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Vela. Raul Jimenez. Andres Guardado. Raul Jimenez! Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Z tej odległości nie można się pomylić, bramkarz był bezradny.
W powtórce widzimy, że bramkarz był kompletnie zaskoczony tym strzałem.
Strzelec wykorzystał fakt, że przy tak niewielkiej odległości reakcje bramkarza zależą mocno od jego ustawienia i równowagi. Praktycznie pozbawił go tym samym szans na reakcję.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Walet. Larin. Hutchinson. No, będzie gol! No, bramkarz broni strzał głową.
Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce. To było naprawdę znakomite uderzenie.
Atiba Hutchinson. Raul Jimenez. Hector Herrera. Javier Hernandez. Wybijają teraz do przodu. Hutchinson. Strata i przy piłce rywale. Javier Hernandez. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Larin. No i mamy stratę piłki. Hector Herrera. Hernandez. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Davis. Hutchinson. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Dobrze zagrał. Hernandez. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. Hector Herrera. Ładnie po skrzydle. Raul Jimenez. Dobra interwencja, blokuje centrę. No, mogą teraz skarcić rywali. Atiba Hutchinson. Uderza! Kapitalna interwencja Ochoi. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Doskonała interwencja po tym strzale. No i mamy koniec pierwszej połowy.
Właśnie arbiter rozpoczął drugą połowę spotkania. Walet. Hutchinson. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Lozano. Javier Hernandez. Hernandez! Strzał Chicharito i piłka w siatce.
Ależ pokazał, co potrafi meksykański napastnik.
Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Steven Vitoria. Blisko pole karne, może strzelać. Piłka w pole karne, pogubili się obrońcy. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Dogranie na bliższy słupek. Oddaje strzał. Bramkarz pewnie chwyta. Andres Guardado. Raul Jimenez. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. No, bramkarz mocno i daleko na połowę rywala. Davis. Może teraz ruszyć skrzydłem. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Piłka wybita z pola karnego. Lozano. Raul Jimenez. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Mogą teraz skarcić rywali. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Javier Hernandez, Raul Jimenez, Hernandez. Atak przerwany, piłka wybita, zagrożenie na razie minęło. Obie drużyny wprowadzają rezerwowych. Davis, Hutchinson, Johnson, Davis, Larin, Javier Hernandez, Corona. Brawo, oszukał obrońców i będzie szansa. Jest szansa? Tak, to jest bramka, proszę państwa. Niesamowite emocje na trybunach. Jest dzisiaj w wyśmienitej strzeleckiej formie. Trzeci już raz, tak, tak, trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Myślę, że on chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali. Hat-trick!
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
Zgodzą się państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Kibice byli pewni zwycięstwa, a ich ulubieńcy dają im satysfakcję.
Tym bardziej, że trafili na słabszego dzisiaj rywala.
Atiba Hutchinson, Larin. Ryzykowna, ale udana interwencja. No, musi uważać. Hernandez. Guardado. Hernandez. Andres Guardado. Ale szansa Chicharito! Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Zaraz będzie zmiana. Javier Hernandez. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Hernandez. I po odbiorze strata piłki. Dobrze, do przodu. Andres Guardado. Jesus Corona. No, strzela! Świetnie blokuje obrońca. To się nazywa